Do altanki idź.
Ja. Daj mi tego. Głupi ty jest!
Już masz oblane.
No lej szybko, bo się kończy.
Lej, lej.
Na zamszyk.
Ej,
Ja.
Ja!
teraz to przegiąłeś. Kurwa!
Tam jest wiadro!
Ale beka. Lej mnie jeszcze na buta.
No.
Znaczy nie, no tutaj trochę.
Na tego masz. O kur...
O już chuj! O już chuj się pali na serio!
Tam jest wiadro!
On się pali! O kurwa. Lej, lej!
Czarny.
Weź na swoje glany, czarno, ciebie będzie lepiej.
Weź no co ty, dobra.
Dawaj, podpal to.
Ale przy mi się buty zjarają.
Nie zjarają.
O zobacz, już nie łapię.
Lej, człowieku.
Wiadro!
O, o kurwa!
Tam jest wiadro!
Ja myślałem, że się noga zjara. Tak zostaję i patrzę, kurwa, na czarnego beka, a samemu się kurwa kopci. Ej, trochę za wysoko, za, za wysoko!
Jo! Depcz!
Lej!
<laughs> Lej! Po mnie polej.
Ej, no człowieku, co ty lejesz? No nie tak dużo i nie na spodnie. Kurwa, się jaram za bardzo!
Wiadro!
Ej, mi się, mi się to spodobało.
Piromania.
O kurwa.
Ej, tu jeszcze się jara, znaczy tam jest trochę tego. Ło! Ale adrenalina podskoczyła.
Dobra.